Dzień dobry, witam Was w kolejnym dniu. E, przypomniało mi się, że miałam zrobić poidełko dla e, owadów e, i być może dla jakichś ptaszków. Na razie to jest taka prowizorka, bo generalnie chcielibyśmy jakieś takie fajne kiedyś tutaj postawić, ale to jest, wiecie, w przyszłości, bo niestety one są dosyć drogie, e, więc albo kupimy jakieś fajne takie kamienne, a jak nie, to być może zrobimy jakieś sami. E, natomiast na razie zrobiłam taką prowizorkę, pokażę Wam. Wykorzystałam do tego nasze stare naczynie od naszej znajomej Justyny, którą pozdrawiam. Stare, nieużywane, już nie używamy go od jakiegoś czasu. To jest naczynie, które używaliśmy na dokładnie rekonstrukcji bitwie pod, bitwy pod Grunwaldem, ponieważ jesteśmy rekonstruktorami i bawimy się w, w odtwórstwo historyczne. I na tym pięknym naczyniu, to jest taka patelnia średniowieczna, gotowaliśmy, ale w związku z tym, że teraz już gotujemy troszeczkę inaczej niż kiedyś, bo gotujemy grupami i po prostu to jest, naczynie jest już troszeczkę za małe, no to stoi nieużywane, a jest przepiękne i stwierdziłam, że będzie pięknie się komponowało z naszym ogrodem. Oczywiście nie tym, który jest aktualnie, tylko tym, który będzie w przyszłości, ale na razie niech sobie, niech sobie tu stoi. E, wsadziłam kamienie, wsadziłam jakieś patyczki po to, żeby owady miały na czym siadać. E, oczywiście nasze dziecko ma fajną, fantastyczną zabawę przy okazji, bo przecież woda, kamienie i patyki to jest najlepsze, co może być. I postawiłam w takim miejscu, gdzie jest bardzo dużo drzewek, które w tej chwili kwitną, więc tych naszych pszczółek i innych owadów jest tutaj chyba najwięcej. Drugie postawię tam, ponieważ tam też jest takie kwitnące drzewko, a drugie zrobię z pokrywki tego naczynia. Tam chyba nie będę musiała nawet za bardzo nic wrzucać, bo jest dosyć płytkie. No i tak to wygląda. Tu jest poidełko numer dwa z pokrywki od tamtej patelni. I to jest w miejscu właśnie, gdzie mamy kompostownik, bo tutaj też jest bardzo dużo owadów. Także czekamy, zaraz pewnie coś przyleci, żeby się napić wody. Nie, synku? Co to jest? Kamień. Kamień, tak! Słuchajcie, znalazła, znalazłam węża. Nie znam się kompletnie na wężach. Ruda, uważaj, żeby cię nie dziabnął. Kici, kici, kici. O, co to za wąż? Ale jest piękny. Ruda. Kocie. Nie wiem, czy słyszycie, jak syczy.
Kocie. Okej, to jednak żmija zygzakowata, także musimy uważać, chociaż one teoretycznie nie powinny jakoś tam, e, nie, nie ma jakiegoś dużego ryzyka, żeby nas ukąsiły. E, to syczenie takie, co nie wiem, czy było słychać, to jest właśnie moment, kiedy one się bronią. Ach, do, dobrze, że jest internet, bo tak to bym nic nie wiedziała. Także już wiem, jak wygląda żmija, zapamiętam. E, mimo wszystko oczywiście nie podchodziliśmy, nic nie, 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 nie robiliśmy jej, po prostu sobie pooglądałam, jak wygląda z daleka. W sumie mieszkamy w takim miejscu, że muszę się spodziewać takich zwierzątek, jakby nie było. W końcu mieszkamy przy lesie, więc na skraju lasu takie zwierzątka, zwierzątka na pewno się będą pojawiały. Aczkolwiek myślałam, że to ostatnio widzieliśmy zaskrońca, a był trochę mniejszy w sumie. W, w cegłówki nam wlazł. Znaczy nie w cegłówki, tylko w pustaka. Tak śmiesznie się zawinął o te dziurki, które są w pustaku. No, także mamy żmiję, słuchajcie, w pobliżu. Okej, biorę się za porządek. Już zaczęłam tutaj e, czyścić. Najpierw sobie wyczyszczę taki pas, bo chciałem sobie posiać e, tutaj słonecznik. E, I później zobaczymy, ile mi się uda. Będę próbowała czyścić dalej. No tu jest po prostu tragedia. Najlepiej jakby to przykryć jakąś, nie wiem, plandeką, słomą czy czymś, żeby to po prostu się zadusiło, ale to będzie trwało chyba z rok, więc nie wiem, chyba to po prostu przeczyszczę i częściowo zrobimy łąkę kwietną, a później, tak jak mówiłam, wstawimy sobie tutaj jakieś, jakiś domek drewniany. Ale to w przyszłości, na razie po prostu wykorzystam ten teren dla owadów, żeby miały możliwość zajadania się. Jak widzieliście, dzisiaj miałam małą pomoc, mama mi pomogła. Nie taką małą, bo pomogła mi dosyć dużo. Ale słuchajcie, zobaczcie, zrobiliśmy dopiero taki kawałek, a jeszcze tego jest tyle i to jest dramat, ale jest po prostu tak twarda ziemia. Jest tak ciężko ją przekopać, a no niestety muszę to przekopać, bo mówię, nie mam czasu na to, żeby, żeby, żeby to przykryć czymś, czy słomą, czy plandeką, więc po prostu czyścimy to ręcznie. Zobaczcie, jak się robi czyściutko. Tutaj w tym miejscu będą słoneczniki, a za słonecznikami wsadzę kukurydzę. Nie wiem, czy nie będzie jej tu za ciemno. Muszę troszeczkę te gałęzie popodcinać chyba, bo będą przeszkadzały słonecznikom, jak urosną, ale tylko troszkę, więc to drzewko raczej nie, nie, nie specjalnie ucierpi na tym. No i później jedziemy tutaj dalej z tym, ale myślę, że chyba dzisiaj już nie zdążę. Czekam po prostu na deszcz jak na zbawienie, słuchajcie, bo nie, naprawdę jest tak ciężko kopać w tej ziemi. A tam, gdzie chcieliśmy zrobić ten trawnikołąkę, tą trawnikołąkę, no po prostu tam, tam nie ma nic, tam jest twarda, sucha ziemia i trzeba to przekopać, więc Czekam na deszcz. Podobno ma padać jutro, chociaż miało padać już dzisiaj, a coś im nie, nie wyszła prognoza, więc zobaczymy. Okej, słuchajcie. Posiany słonecznik, posiana kukurydza, mój mąż z kotem. <laughs> Z wiaderkiem i kotem.
Chyba z wiaderkiem.
Odgrodziłam, teraz zrobiłam sobie już tak, że sobie <laughs> zaznaczyłam, gdzie co mam, w sensie takie opatyczki z, ze sznureczkami, których nie wiem, chyba ich nie widać tutaj, po to, żeby w to nie wchodzić po prostu. Także tutaj już się robi coraz fajniej. Pokażę Wam, jak nam fajnie już wyrastają warzywka. Truskaweczki się poprzyjmowały. Proszę bardzo, jakie piękne truskaweczki nam rosną. Gnojóweczka z pokrzyw już się robi, więc niedługo podlejemy. Prawie się zabiłam. A tutaj idzie nam groszek. Zobaczcie, jak wyrasta. Tu jest groszek. Tu jest sałata. Już pojawił się też koperek, tam niżej widać. Tutaj jest coś, co nie wiem co. Tam jest nasza rzodkieweczka. I tutaj są takie już maluteńkie, ale znaczy jeszcze takie maluteńkie, ale pod spodem, więc nie będę tam zaglądała, bo są na tyle małe, że jeszcze nie widać za bardzo. Tutaj nasza łąka kwietna jeszcze się nie, nie za bardzo pojawia, ale podlewam codziennie. Staram się przynajmniej. Jutro ma padać, dlatego stwierdziłam, że dzisiaj posieję to, co posiałam, żeby trochę nam to namokło fajnie. Nie, mężu?
Tak.
Powiesz coś fajnego?
Stoję pod baldachimem z kwiatów.
Prawda? Jak romantycznie. So romantic, co?
Siedzę na koniu. Siedzę na koniu.
Siedzę się. <laughs> No chyba nie. Ale strasznie mi się podoba ten kapelusz na tle naszej słomy.
Bo ci brakuje turnieju.
<laughs> Brakuje mi turniejów. No i tyle. Dzień był nawet udany, powiedziałabym nawet bardzo, trochę wyczyszczone. Także żegnamy się dzisiaj z wami po raz kolejny twarzą mojego męża.
Wiesz, że cię nie widać.
Wiem, ale widać ciebie.
Okej.
Pa, pa!